Opuszczamy Kujawy i Pomorze, trafiamy do Małopolski. Okazuje się, że region ten słynie nie tylko z wyjątkowych atrakcji turystycznych, ale również może pochwalić się charakterystycznymi dla tych ziem produktami. Można tu wyruszyć choćby na Wawel, ale także szlakiem czosnku galicyjskiego. Czosnek w rejonie podkrakowskich Słomnik uprawiano prawdopodobnie już w czasach neolitycznych, ale udokumentowana historia jego uprawy w tej okolicy pochodzi dopiero, a może raczej już, z trzynastego wieku, kiedy na te tereny przybyli cystersi. Jego smak, aromat i właściwości były szeroko rozsławione w świecie. Otóż tobie czosnek, pisał Jan Chryzostom Pasek w pamiętnikach o klęsce księcia Siedmiogrodu Jana Rakoczego pod Słomnikami, twierdząc żartobliwie, że to z powodu czosnku, który miał być lepszy w smaku niż węgierski, najechał on w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku ziemie polskie, a Jerzy Lubomirski, w ten czas hetman polny koronny, perswadował mu, aby nie wszystkiego czosnku zjadał, przynajmniej na rozmnożenie zostawił.
Co pan teraz robi?
Ogławiam czosnek, obcinam pędy kwiatostanowe.
To bardzo czasochłonne.
No, czasochłonne, ale bez tego roślina by się wysiliła. Poszłoby w kwiat, a nie w główkę. A plantatorowi czosnku zależy na tym, żeby, żeby główka była większa.
Ma pan teraz hektar czosnku. Gdyby tak na jeden raz chciałby pan to ogłowić, to ile godzin by to zajęło?
Obliczyłem osiemdziesiąt jeden godzin, bo <laughs> jest osiemdziesiąt jeden e, rządek, a jedna rządka godzinę.
O rany.
<laughs> Ale na szczęście mam rodzinę, znajomych. Jakoś sobie radzimy.
Są ręce do pracy. A jak to właśnie z tą pracą teraz wygląda przy czosnku? Bo kiedyś to wszystko y, jakby robiono ręcznie, a teraz?
No, teraz są duże udogodnienia. Są maszyny do rozłupywania czosnków na ząbki, bo czosnek się sadzi e, ząbkami. Po prostu główkę trzeba podzielić na ząbki i, i tymi ząbkami się sadzi.
Uprawa czosnku jest trudna?
Myślę, że jest trudna. Wymaga dużo doświadczenia i wiedzy.
Nazwa czosnek galicyjski pochodzi od miejsca wytwarzania, dawnego obszaru Galicji, ziem polskich, które w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemnaście należały do zaboru austriackiego. Zgodnie z krążącą legendą, kupcy przyjeżdżający do Słomnik na targi i jarmarki zaopatrywali się w grudkę soli i ząbek czosnku. Na świecie istnieje niemal trzysta odmian tego warzywa, ale czosnek galicyjski z pewnością wyróżnia się z tej grupy. Jest produktem chronionym w Unii Europejskiej, posiadającym certyfikat chronione oznaczenie geograficzne.
O, ten już jest.
Trzeba się mocno zaprzeć.
Lepiej by było. O, ten jest.
O.
No. I tutaj mamy piękną główeczkę. Tu mamy właśnie ślady tego koloru fioletowego.
Mhm.
Ale jak go zaczniemy obierać, no to nam się robi biały.
Pod nazwą czosnek galicyjski może być sprzedawany wyłącznie produkt w postaci świeżych główek czosnku pospolitego odmian Harnaś i Arkus. Wysoka jakość i specyficzne cechy tego produktu związane są z warunkami glebowo-klimatycznymi obszaru, na którym jest wytwarzany, oraz umiejętnościami lokalnych producentów. Dzięki kombinacji tych czynników otrzymuje się czosnek o szczególnych właściwościach fizykochemicznych i organoleptycznych, które odróżniają go od innych produktów.
Czym się charakteryzuje czosnek galicyjski?
Czosnek galicyjski charakteryzuje się dużą ilością alicyny, która ze względu na te ziemie, które tutaj występują w Małopolsce, sprawiają to, że ten czosnek ma tej zawartości alicyny dużo, dużo więcej niż, niż inne czosnki.
Co jest bardzo ważne dla naszego zdrowia.
No oczywiście, no bo to jest główny składnik niektórych antybiotyków, także ważny składnik i no, dla zdrowotności nawet powinno się ten czosnek jeść.
Czosnek galicyjski jest niepowtarzalny, ale jak go odróżnić od innych czosnków w sklepie?
Możemy po kolorze skórki rozróżnić, po wyglądzie tej, tej pałki.
Czosnek galicyjski charakteryzuje się wysoką zawartością alliny, związku odpowiadającego za charakterystyczny smak czosnku. Średnio o pięć procent więcej zawartości w porównaniu z czosnkami tych samych odmian uprawianymi w innych częściach kraju. Wyróżnia się również fioletowo-różowym lub fioletowym zabarwieniem łuski okrywającej dużą główkę i małą liczbą ząbków w główce, dzięki czemu wielkość pojedynczego ząbka jest większa w porównaniu do innych czosnków. Duży wpływ na jakość czosnku galicyjskiego mają także umiejętności lokalnych producentów, między innymi selekcja materiału do sadzenia, wybór odpowiedniego terminu sadzenia, tak aby rośliny mogły się dobrze ukorzenić przed nadejściem przymrozków, terminu ogławiania czy temperatury suszenia. Czosnek galicyjski może być wytwarzany wyłącznie na terenie województwa małopolskiego, w obrębie gmin Słomniki i Radziemice oraz sołectw w gminie Koniusza, Niegardów, Niegardów Kolonia, Piotrkowice Wielkie, Budziejowice i Muniaczkowice.